Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu mojemu y, jasno oświeconemu. Szperam sobie tu i ówdzie, bo, bo wiecie Państwo, no przegląda się artykuły w, na różnych portalach, ale również y, czasem czytam komentarze. Napotkałem jeden i chciałbym się <laughs> z Państwem nim podzielić, ponieważ on pasuje właściwie wszędzie. Proszę posłuchać. Oskarżacie o wszystko PiS i Kościół, zmyślacie fakty, powtarzacie brednie, aż ciemny katolicki naród w końcu uwierzy i usunie Kaczyńskiego. Przyznacie Państwo, że genialne. A propos Kaczyńskiego, bo to dzisiaj o nim będzie nieco, ale nie o treści jego przemówienia ostatniego, tylko o formie. Moi drodzy, przysięgam Państwu, mówił o węglu. Gdyby skorzystał z wujka książki, takiej o, to nigdy by takich byków językowych nie popełnił. Ja jako prosty turysta i purysta językowy yy, odnoszę się do tego w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Państwa serdecznie do posłuchania. Po polsku każdy gada sobie, ten lepiej, tamten gorzej. Z reguły gramatyka leży, że marniej być nie może. A było nie uciekać z lekcji, wychodzi się jak łoś. Podczas wystąpień do narodu, gdy się doń mówi coś. Prezes Kaczyński stwierdził wprzódy, że warto być Polakiem, a potem dowiódł, że z językiem rodzimym jest na bakier. Dziś nie o treści będę pleść, słów czepię się kaczora. Gdy ktoś trzy tony potrzebuje, niech kupi wpierw półtora. Dwa tęgie byki w jednym zdaniu. Uwaga, do Kalego nie coś się k***wa potrzebuje, lecz potrzebuje czegoś. Po drugie, tona to dziewczyna, bo tona to nie ton. Półtorej tony, nie półtora. Czy pojmie kiedyś on? Uwagę przeto mam prywatną, choć wywód to nie nowy, że ryba krótką ma przydatność i psuje się od głowy. Szanujmy Polski tego znakiem, bo przestaniemy trwać. Ach, warto, warto być Polakiem i lepiej język znać.
No i jeszcze tradycyjnym obyczajem imieniny. Dowiedzą się Państwo, kto dzisiaj dwudziestego trzeciego września je obchodzi. A mianowicie dwudziestego trzeciego września imieniny obchodzą Bogusław, Pola oraz Jan, Tekla, Adamnan, Bernardyna, Boguchwała, Bogufała, Konstancjusz, Lina, Linus, Liwiusz, Pius, Poliksena i Wiercisław. Ja już też jestem troszkę Wiercisław, bo kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Oczywiście zapraszam Państwa do współpracy, do subskrypcji i tak dalej. Państwo wszystko zresztą wiedzą, co ja tam będę opowiadał. Kłaniam się serdecznie, do zobaczenia, moje uszanowanie, do jutrka.